Witam wszystkich serdecznie, wróciłem, przepraszam bardzo, nie było mnie przez, przez półtora miesiąca chyba około, nie było mnie, ale byłem na wakacjach, byłem na rozjazdach, miałem niestety inne rzeczy do zrobienia, ale już jestem. Zanim zacznie się ten filmik, chciałem tylko podziękować za wielkie wsparcie, miłe komentarze, dużo lajków i masę subskrybentów. Nie miałem pojęcia, że to tak fajnie się wszystko rozwinie. Chciałbym również podziękować wszystkim hejterom i wszystkim negatywnym komentarzom, bo hej, nie można opaść na larwach, trzeba naprawdę ciężko pracować, żeby... Zaraz, nie da się nigdy, nigdy się nie da wszystkich zadowolić przecież, nie? Ale tak czy inaczej chciałbym wam bardzo, bardzo podziękować. E, druga sprawa, o której chciałem powiedzieć, zaczynam myśleć nad, nad nową rzeczą, bo zaczynają tutaj się pojawiać dwie drogi. Niektórzy są bardziej zainteresowani bardziej ćwiczeniami, z tymi sprawami, więc coś tam mi się, jakiś pomysł mi się rodzi w głowie, ale na razie nic nie mówię, na razie nic nie wiadomo. Jeszcze raz dziękuję i jedziemy dalej. Czas porozmawiać troszeczkę o męskich piersiach. Intro! Pewność siebie to coś, co każdy facet powinien mieć. Dzięki pewności siebie jesteśmy w stanie osiągnąć wiele wspaniałych rzeczy. Mój kanał między innymi ma na celu pomóc mężczyznom zdobyć więcej pewności siebie. Ale nic, nic nie niszczy bardziej naszego wewnętrznego macho jak męskie piersi. Dotyka to niestety coraz większy procent dżentelmenów i jest jeden z powodów, dlaczego wstydzimy się ściągnąć koszulkę na basenie albo nosimy podwójne warstwy ubrań. Dlatego dzisiaj, drodzy panowie, porozmawiamy o męskich piersiach. Skąd się biorą i jak z nimi walczyć. Ok, mamy dwa typy męskich piersi. Jedni mogą być otyli lub mieć troszeczkę nadwagi z tendencją do gromadzenia się tkanki tłuszczowej w obrębie klatki piersiowej, czyli po prostu mają grube cycki. Drudzy mają troszeczkę większego pecha i mogą borykać się z rzeczą zwaną ginekomastią. Teraz, zanim zaczniecie panikować i opracujemy plan działania, jak pozbyć się tego raz na zawsze, pozwólcie mi wyjaśnić, co to jest i jak to rozpoznać. Ok, jak mówiłem, mamy dwa typy męskich piersi. Grube cycki i ginekomastię. Teraz, jak je rozpoznać? Weźcie palec wskazujący i ponaciskajcie troszeczkę w obrębie sutka. Jeżeli jest to dosyć miękkie w dotyku, tak? Jeżeli czujecie grudki rozjeżdżające się, jest to tkanka tłuszczowa. Natomiast jeżeli czujecie coś twardego tutaj, czujecie coś zbitego, wręcz gruczołowatego, niestety możecie borykać się z ginekomastią. I teraz, czym jest ta ginekomastia i jak ona powstaje? W skrócie, jest to spowodowane nadwyżką estrogenu, czyli hormonu żeńskiego w naszym organizmie.
Najczęściej spotyka się to u młodych nastolatków lub u osób otyłych lub u osób starszych przechodzących andropauzę, czyli taki męski odpowiednik menopauzy. Teraz, jeżeli jesteś młodym żaglem w wieku od dwunastu do siedemnastu lat i martwisz się o swoją klatkę piersiową, nie panikuj zawczasu. Pamiętaj, jesteś jeszcze młody, twoje ciało się zmienia i w wieku szesnastu siedemnastu lat będziesz bombardowany testosteronem i samo wszystko wróci do normy. Ginekomastia również może być spowodowana spożyciem sterydów anabolicznych. I teraz wiem, co większość z Was pewnie teraz myśli. A, sterydów, ale ja, ja, ja nie biorę żadnych sterydów. I problem polega na tym, że wcale nie musisz. Może być tak, że twoje ciało nie radzi sobie w otoczeniu, w którym żyjesz i w jedzeniu, które spożywasz. Niestety, żyjemy w takich czasach, gdzie mięso jest faszerowane sterydami, owoce i warzywa są spryskiwane chemią i jemy bardzo dużo rzeczy z puszki. Aczkolwiek to jest jeden z wielu powodów, dlaczego możemy mieć ginekomastię. Jest wiele powodów hormonalnych i medycznych i żeby się upewnić, jest zawsze lepiej pójść do lekarza na dokładne badania. Ok, więc mamy tkankę tłuszczową i ginekomastię. Jedna jest w miękkie dotyku, drugie w twardym dotyku. Grubi możemy być w każdym wieku. I grube cycki to jest po prostu zgromadzenie się tkanki tłuszczowej w obrębie klatki piersiowej. Ginekomastia. Żeby mieć ginekomastię, wcale nie musimy być otyli. Jest to spotykane u osób, które mają najwięcej zmian hormonalnych, czyli u młodych nastolatków lub u osób starszych. I teraz najważniejsze, jak sobie z tym poradzić i pozbyć się tego raz na zawsze. Ginekomastia niestety może być tylko usunięta przez specjalistę chirurga. Dlatego jeżeli czujesz, że masz gino i przeszkadza ci to w życiu codziennym, skieruj się do lekarza, zainwestuj i pozbądź się tego raz na zawsze. Pamiętaj, zasługujesz, żeby żyć pełnią życia. Ale jeżeli oglądasz ten filmik i masz po prostu grube cycki, przyjacielu, z tobą mogę rozmawiać inaczej. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to jest uporządkować twoje żywienie. Teraz. Nie jest sekretem, że najważniejsze w spalaniu tkanki tłuszczowej jest poprawne odżywianie. I jeżeli za bardzo nie wiesz, w którym kierunku masz pójść, kiedyś już zrobiłem filmik na ten temat i dla zainteresowanych zostawiam link w opisie. Druga sprawa, trening siłowy i cardio. Najlepszym i najłatwiejszym sposobem, żeby spalić tkankę tłuszczową, jest połączenie treningu siłowego i cardio. Dlatego upewnij się, że robisz oba. Nie omijaj treningu klatki piersiowej. Z wielu z Was popełnia ten błąd i wierzy w ten mit, że jeżeli zacznie pracować nad klatką piersiową, powiększy to ten problem i ogólnie wszystko będzie gorzej wyglądać. Mm-mm, nie, mm-mm, no, nie, nic bardziej mylnego. Po pierwsze, mięśnie Są mniejsze objętościowo od tkanki tłuszczowej. Po drugie, im masz więcej mięśni, tym więcej kalorii spalasz. I po trzecie, jeżeli zaczniesz atakować klatkę z każdej strony, będziesz miał pełen arsenał ćwiczeń, góra, dół, szerokość, objętość, czyli grubość klatki piersiowej, to wszystko zacznie się rozjeżdżać, zacznie się robić coraz bardziej symetryczne. I nawet dla osób z ginekomastią będzie to lepiej wyglądać. Wszystko będzie się układać na miejsce, więc wasza ginekomastia nie będzie wyglądać tak źle, jak wyglądała poprzednio. I ostatnia moja rada, bardziej już rada estetyczna. Jeżeli naprawdę wam to przeszkadza, kupcie sobie podkoszulki. Podkoszulki o jeden rozmiar albo <laughs> nawet o dwa rozmiary mniejsze i załóżcie ją i dopiero załóżcie koszulkę. Co to zrobi, jest troszeczkę spłaszczy ten brzydki efekt męskich piersi i poczujecie się troszeczkę bardziej pewni siebie. A i męskie piersi. Uff, nic nie wysysa tak bardzo naszej pewności siebie, jak męskie piersi naszego męskiego macho. Bo to piersi! Ale wiesz, co to jest? Jak sobie z tym poradzić i jak z tym walczyć? I pamiętaj, jesteś super. Zasługujesz na to, żeby żyć pełnią życia. A teraz idź i walcz ze swoimi niedoskonałościami, bo tak robi prawdziwy mister Alpha. Peace.